Ojciec Pio z Pietrelciny był jednym z najbardziej niezwykłych świętych dwudziestego wieku. Przez całe swoje życie niósł piętno cierpienia w postaci stygmatów, ran, które na jego ciele odzwierciedlały rany Chrystusa. Te znaki, widoczne przez równe pięćdziesiąt lat, wzbudzały zarówno podziw, jak i kontrowersje. Ale ojciec Pio nigdy nie pozwolił, aby te wątpliwości odebrały mu siłę, którą czerpał z głębokiej wiary w Boga. W jego codziennym życiu dominowały modlitwa, spowiedź i służba bliźnim. Mimo bólu fizycznego, który towarzyszył mu każdego dnia, ojciec Pio znajdował czas i siłę, aby wspierać duchowo tych, którzy szukali w nim pocieszenia. Jego słowa stały się drogowskazem dla wielu, którzy czuli się zagubieni w życiu, a jego głębokie zrozumienie ludzkiej duszy uczyniło go wyjątkowym. Polacy, jako naród głęboko zakorzeniony w wierze katolickiej, odnajdują w życiu ojca Pio bliskość i pokrzepienie. W czasach trudnych, takich jak okupacja i późniejsze lata komunizmu, przykład takich postaci jak ojciec Pio dawał ludziom nadzieję. Cierpienie fizyczne i duchowe, które niósł, rezonowało z doświadczeniami wielu Polaków walczących o swoją wolność. Dziś jego życie i przesłanie są szeroko rozpowszechniane na całym świecie, a jego świętość została oficjalnie uznana przez Kościół w roku dwa tysiące drugim. W Polsce kult ojca Pio jest szczególnie silny. Jego obrazy i relikwie znajdują się w tysiącach kościołów, a modlitwy do niego są odmawiane przez miliony wiernych. Polska zawsze była krajem, w którym duchowość odgrywała kluczową rolę w kształtowaniu tożsamości narodowej. Od chrztu Polski w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym przez trudne lata zaborów, aż po współczesne wyzwania, wiara katolicka była fundamentem przetrwania Polaków. Podobnie jak ojciec Pio, naród polski czerpał siłę z modlitwy i niezłomnej wiary. Podczas drugiej wojny światowej, kiedy kraj został rozdarty przez okupantów, ludzie szukali pocieszenia w kościele. To właśnie w tamtym okresie modlitwy do świętych, takich jak ojciec Pio, zaczęły zyskiwać na popularności, ponieważ wielu wierzyło, że jego wstawiennictwo może przynieść ulgę w cierpieniu. Duchowość stała się tarczą ochronną, która pozwalała Polakom przetrwać nawet najgorsze chwile. W czasach komunizmu Kościół katolicki stał się oazą wolności. Tak jak ojciec Pio był prześladowany przez swoich krytyków, tak samo Kościół w Polsce musiał zmierzyć się z represjami ze strony władzy. Mimo to duchowni i wierni nie poddawali się, a ich wiara w lepsze jutro pozostawała niezłomna. Dziś duchowość Polaków pozostaje równie silna. Kult świętych takich jak ojciec Pio przypomina, że wiara może być siłą, która pomaga przetrwać najtrudniejsze czasy.
Jest to przesłanie, które szczególnie trafia do ludzi w Polsce, gdzie tradycja i religia są nierozerwalnie związane z codziennym życiem. Jednym z największych admiratorów ojca Pio był Polak, święty Jan Paweł drugi. Karol Wojtyła, jeszcze jako młody kapłan, odwiedził ojca Pio w San Giovanni Rotondo. To spotkanie na zawsze zmieniło jego życie i wpłynęło na jego duchową drogę. Obaj mężczyźni dzielili głęboką miłość do Boga i oddanie Matce Bożej, co zbliżyło ich w sposób szczególny. Podczas ich pierwszego spotkania ojciec Pio przepowiedział, że Karol Wojtyła zostanie papieżem. Ta prorocza wizja spełniła się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym, kiedy Wojtyła został wybrany na stolicę Piotrową jako Jan Paweł drugi. Papież nigdy nie zapomniał o ojcu Pio i wielokrotnie podkreślał, jak ważny był dla niego przykład życia tego świętego. Jan Paweł drugi odegrał kluczową rolę w procesie beatyfikacji i kanonizacji ojca Pio. To dzięki jego staraniom świat mógł poznać lepiej życie i przesłanie świętego z Pietrelciny. Dla Polaków więź między tymi dwoma świętymi jest szczególnie znacząca, ponieważ łączy ich wspólna miłość do modlitwy, cierpliwość w cierpieniu i głęboka wiara. Dziś Polacy, patrząc na przykład Jana Pawła drugiego i ojca Pio, odnajdują inspirację do stawiania czoła własnym wyzwaniom. Obaj pokazali, że nawet w obliczu ogromnych trudności można zachować nadzieję i wiarę, które prowadzą do duchowego zwycięstwa. Po drugiej wojnie światowej Polska znalazła się pod żelaznym uściskiem Związku Radzieckiego. Komunizm, który miał na celu wykorzenienie religii i wolności, spotkał się z oporem polskiego narodu. Podobnie jak ojciec Pio musiał stawić czoła swoim prześladowcom, tak Polacy walczyli o swoje prawa i niezależność. Kościół katolicki stał się głównym bastionem oporu wobec komunistycznej propagandy. Msze święte, pielgrzymki i nabożeństwa były nie tylko duchowym wsparciem, ale także aktem sprzeciwu wobec systemu. Polacy, inspirowani takimi postaciami jak ojciec Pio, znajdowali w Kościele przestrzeń do zachowania swojej tożsamości. Jednym z przełomowych momentów była wizyta Jana Pawła drugiego w Polsce w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Papież przypomniał Polakom o ich wartościach i sile wiary, co stało się iskrą, która rozpaliła ruch Solidarność. Był to początek końca komunizmu w Europie Wschodniej. Dziś pamięć o tamtych czasach przypomina, jak ważna jest jedność narodu w obliczu ucisku. Wiara, modlitwa i odwaga Polaków są przykładem dla całego świata, jak można przezwyciężyć nawet największe przeciwności losu.
Lech Wałęsa, elektryk z Gdańska, stał się symbolem walki o wolność i demokrację w Polsce. Jako lider ruchu Solidarność był jednym z głównych architektów przemian, które doprowadziły do upadku komunizmu. Wałęsa, podobnie jak ojciec Pio, był człowiekiem prostym, ale pełnym wewnętrznej siły i determinacji. Ruch Solidarność, założony w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, był nie tylko związkiem zawodowym, ale także masowym ruchem społecznym, który zjednoczył miliony Polaków. Wierni czerpali siłę z wiary katolickiej, a kapłani często wspierali strajkujących, organizując modlitwy i msze święte w miejscach protestów. Wałęsa, nosząc różaniec w kieszeni, podkreślał znaczenie duchowości w swojej walce. Mówił, że bez wsparcia Kościoła i wiary Polaków ruch Solidarność nie odniósłby sukcesu. Jego przesłanie jedności i wiary w lepszą przyszłość przyniosło nadzieję całemu narodowi. Dziś Lech Wałęsa jest uznawany za bohatera narodowego, a jego walka przypomina o potędze ludzi zjednoczonych wspólnym celem. Jego historia, podobnie jak życie ojca Pio, pokazuje, że wiara i determinacja mogą zmieniać bieg historii. Kościół katolicki od wieków pełnił kluczową rolę w kształtowaniu tożsamości narodowej Polaków. Od momentu chrztu Polski w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym aż po czasy współczesne, duchowość była fundamentem, na którym opierała się kultura i tradycja narodowa. W chwilach kryzysów politycznych i społecznych Kościół stawał się ostoją nadziei i źródłem moralnego wsparcia. Podczas rozbiorów Polski w siedemnastym i dziewiętnastym wieku, gdy kraj zniknął z mapy Europy, wiara katolicka zjednoczyła naród. Msze święte i nabożeństwa były nie tylko aktem religijnym, ale również symbolem przynależności do wspólnoty narodowej. Wierni modlili się za wolność ojczyzny, czerpiąc siłę z nauk Chrystusa i przykładów takich świętych jak Ojciec Pio. W dwudziestym wieku, kiedy Polska zmagała się z okupacją hitlerowską, a później z reżimem komunistycznym, Kościół ponownie odegrał kluczową rolę. Kapłani organizowali tajne msze, ukrywali uchodźców i wspierali działania ruchu oporu. Dzięki ich odwadze i poświęceniu wiara Polaków przetrwała mimo prób jej zniszczenia przez władze totalitarne. Dziś Kościół katolicki nadal pełni ważną funkcję w Polsce, przypominając o wartościach, które pomogły narodowi przetrwać najciemniejsze czasy. Kult Ojca Pio, który zdobył wielu wiernych, jest dowodem na to, że duchowość ma moc łączenia ludzi i dawania im siły w chwilach trudności.
Ojciec Pio stał się symbolem wytrwałości i wiary w obliczu cierpienia. Przez pięćdziesiąt lat nosił stygmaty, które były zarówno źródłem bólu, jak i świadectwem jego głębokiej duchowości. W czasie, gdy wielu ludzi zwątpiło w Boga, jego życie przypominało, że cierpienie może mieć sens, jeśli jest ofiarowane w imię większego dobra. Polacy, podobnie jak ojciec Pio, doświadczyli wielu cierpień w swojej historii. Wojny, okupacje i represje pozostawiły głębokie rany, zarówno fizyczne, jak i duchowe. Jednak tak jak ojciec Pio nie poddał się bólowi, tak naród polski nie zrezygnował z walki o swoją wolność i godność. Jego przykład pokazał, że wytrwałość w wierze może być źródłem siły w najciemniejszych chwilach. Ojciec Pio był również znany ze swoich zdolności duchowych, takich jak dar czytania w ludzkich duszach i zdolność uzdrawiania. Jego pokora i oddanie Bogu przyciągały rzesze ludzi, którzy szukali w nim wsparcia duchowego. W Polsce, gdzie wiara odgrywa kluczową rolę, jego historia stała się inspiracją dla tych, którzy zmagają się z trudnościami życia codziennego. Dziś modlitwy do Ojca Pio są odmawiane przez miliony wiernych na całym świecie, w tym w Polsce. Jego życie przypomina, że nawet w obliczu największych wyzwań warto pozostać wiernym swoim przekonaniom i ufać Bożej opatrzności. Ojciec Pio był znany z tego, że otrzymywał wizje dotyczące przyszłości, które często interpretowano jako proroctwa. W swoich listach i naukach mówił o trudnych czasach, które miały nadejść, ale zawsze podkreślał, że modlitwa i wiara mogą zmienić bieg wydarzeń. Polacy, którzy wielokrotnie stawiali czoła przeciwnościom losu, odnajdują w tych słowach głębokie przesłanie nadziei. Podczas spotkań z wiernymi ojciec Pio wielokrotnie podkreślał, że cierpienie jest częścią drogi do zbawienia. Jego przesłanie szczególnie rezonuje w Polsce, która przez wieki zmagała się z wojnami, okupacją i represjami. Naród polski, podobnie jak sam święty, potrafił odnaleźć sens i siłę w trudnych doświadczeniach. Wielu wiernych uważa, że proroctwa ojca Pio dotyczą również współczesnych wyzwań, przed którymi stoi świat, w tym Polska. Jego przesłanie o konieczności modlitwy i zaufania Bogu jest szczególnie aktualne w czasach niepewności i globalnych kryzysów. Dla Polaków jest to przypomnienie, że nawet w najtrudniejszych chwilach nadzieja zawsze pozostaje. Dziś kult Ojca Pio w Polsce jest dowodem na to, że jego nauki nadal inspirują ludzi do refleksji nad sensem życia i znaczeniem wiary. Jego proroctwa są nie tylko ostrzeżeniem ale także wezwaniem do działania na rzecz dobra i miłości bliźniego. Rany, które ojciec Pio nosił na swoim ciele, były świadectwem jego duchowej jedności z cierpieniem Chrystusa. Przez pięćdziesiąt lat jego stygmaty przypominały o męce Zbawiciela, który oddał swoje życie za ludzkość. Podobnie jak Chrystus, ojciec Pio znosił swoje cierpienia w ciszy, ofiarowując je za grzeszników. Polska jako naród również nosiła swoje stygmaty w postaci wojen, zaborów i represji. Przez wieki Polacy byli zmuszani do walki o swoją tożsamość i wolność. Podobnie jak ojciec Pio, naród polski nauczył się odnajdywać sens w cierpieniu i przekształcać je w siłę do dalszego działania. Wielu wiernych w Polsce widzi w życiu ojca Pio metaforę własnej historii. Jego stygmaty symbolizują ból, ale także nadzieję na odkupienie. Dla Polaków, którzy przez wieki szukali wsparcia w wierze, historia ojca Pio jest przypomnieniem, że cierpienie może prowadzić do duchowego zwycięstwa. Dziś w kościołach w całej Polsce modlitwy do ojca Pio są wyrazem wdzięczności za jego przykład wytrwałości i wiary. Jego życie przypomina, że nawet najgłębsze rany mogą stać się źródłem nadziei i odnowy duchowej. Polska, przez wieki walcząca o swoją wolność, stała się symbolem wytrwałości i nadziei. Od czasów zaborów, przez powstania narodowe, aż po drugiej wojnę światową i okres komunizmu, Polacy udowodnili, że nawet w najtrudniejszych chwilach można zachować wiarę w lepsze jutro. Podobnie jak ojciec Pio, naród polski zawsze znajdował siłę w swojej wierze. Walka o wolność nigdy nie była łatwa. Polacy musieli stawić czoła zarówno obcym najeźdźcom, jak i wewnętrznym trudnościom. Mimo to, dzięki jedności i niezłomnemu duchowi, zawsze potrafili się podnieść. Historia Polski jest dowodem na to, że nadzieja i determinacja mogą przezwyciężyć każdą przeszkodę. Ojciec Pio, który całe życie zmagał się z cierpieniem, był inspiracją dla wielu Polaków. Jego historia przypomina, że nawet w obliczu największych wyzwań warto pozostać wiernym swoim wartościom. Dla narodu polskiego jego przesłanie jest źródłem pocieszenia i motywacji do dalszej walki o lepszą przyszłość. Dziś Polska jest przykładem kraju, który odrodził się z popiołów. Podobnie jak ojciec Pio, który pomimo swoich ran pozostał wierny swojej misji, Polacy udowodnili, że wytrwałość i wiara są kluczem do osiągnięcia upragnionego celu.
Modlitwa od wieków była fundamentem siły duchowej narodu polskiego. W chwilach najtrudniejszych, kiedy wolność była zagrożona, a przyszłość wydawała się niepewna, Polacy zwracali się do Boga w poszukiwaniu pocieszenia. Kościoły stawały się miejscami, gdzie duch narodowy odnajdywał ukojenie i nadzieję. Ojciec Pio, który poświęcał godziny na modlitwę każdego dnia, stał się wzorem dla tych, którzy wierzą w jej transformującą moc. Jego przykład przypomina, że modlitwa nie jest tylko aktem duchowym, ale także źródłem siły w obliczu trudności. W Polsce, gdzie różaniec jest nieodłącznym elementem tradycji, jego przesłanie znalazło szczególne uznanie. W czasach komunizmu modlitwa była aktem oporu wobec totalitarnego reżimu. Wierni gromadzili się na mszach świętych, modląc się za przyszłość ojczyzny i za tych, którzy walczyli o wolność. Również dzisiaj, w obliczu nowych wyzwań, modlitwa pozostaje narzędziem, które jednoczy Polaków i daje im siłę. Dla tych, którzy szukają inspiracji, Ojciec Pio jest przypomnieniem, że modlitwa ma moc uzdrawiania nie tylko ciała, ale także duszy. Jego życie pokazuje, że nawet w obliczu największych prób warto zachować wiarę i nadzieję. Śmierć ojca Pio w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym była wydarzeniem, które poruszyło miliony wiernych na całym świecie. Jego msza żałobna, na którą przybyło ponad sto tysięcy osób, stała się nie tylko momentem żalu, ale także triumfem wiary. Polacy, podobnie jak inni wierni, znaleźli w jego historii pocieszenie i inspirację. Podczas ceremonii tysiące ludzi modliło się, trzymając różańce, które ojciec Pio tak bardzo ukochał. W Polsce jego duchowe dziedzictwo szybko się rozprzestrzeniło. Kościoły zaczęły organizować specjalne nabożeństwa ku jego czci, a wierni zwracali się do niego z prośbami o wstawiennictwo. Ojciec Pio był symbolem nadziei i siły dla tych, którzy cierpieli. Jego przesłanie, aby ufać Bogu i nie poddawać się w obliczu trudności, było szczególnie bliskie Polakom, którzy przez wieki zmagali się z przeciwnościami losu. Jego życie i śmierć stały się przypomnieniem, że wiara może być siłą zdolną pokonać wszelkie przeszkody. Dziś jego duchowe dziedzictwo żyje w sercach milionów ludzi, w tym wielu Polaków. Modlitwy do Ojca Pio są odmawiane w setkach kościołów w całym kraju, a jego przykład inspiruje kolejne pokolenia do życia w wierze i miłości.
Ojciec Pio był znany nie tylko z noszenia stygmatów, ale także z licznych cudów, które przypisywano jego wstawiennictwu. Od uzdrowień fizycznych po duchowe nawrócenia, jego życie było pełne niezwykłych wydarzeń, które przyciągały ludzi z całego świata. W Polsce, gdzie wiara w cudowne działanie świętych jest głęboko zakorzeniona, jego historia budzi szczególne zainteresowanie. Wielu wiernych opowiadało o uzdrowieniach, które nastąpiły po modlitwach do Ojca Pio. Jego dar bilokacji, który pozwalał mu być obecnym w różnych miejscach jednocześnie, był kolejnym dowodem jego duchowej bliskości z Bogiem. Te opowieści, choć czasem trudne do uwierzenia, stały się źródłem nadziei dla tych, którzy szukali pomocy w trudnych chwilach. Dla Polaków, którzy wielokrotnie doświadczali cudów za sprawą Matki Bożej z Jasnej Góry, cuda Ojca Pio były kolejnym dowodem na to, że Bóg działa przez swoich wybranych. Jego życie przypomina, że każdy z nas, niezależnie od trudności, może znaleźć ukojenie w wierze. Dziś kult Ojca Pio w Polsce jest jednym z najbardziej dynamicznych. Jego sanktuaria są odwiedzane przez tysiące pielgrzymów każdego roku, a historie o jego cudach nadal inspirują ludzi do modlitwy i zaufania Bożej Opatrzności. Ojciec Pio swoim życiem i naukami pozostawił światu głębokie przesłanie duchowe. Podkreślał znaczenie modlitwy, pokory i zaufania Bogu jako drogi do osiągnięcia wewnętrznego spokoju. W Polsce, gdzie tradycje katolickie są wciąż żywe, jego lekcje są szczególnie aktualne. Jednym z najważniejszych przesłań Ojca Pio było wezwanie do miłości bliźniego. W czasach, gdy świat często skupia się na materializmie i podziałach, jego przypomnienie o konieczności niesienia pomocy innym jest niezwykle cenne. Polacy, znani ze swojej gościnności i solidarności, odnajdują w jego naukach potwierdzenie swoich wartości. Ojciec Pio nauczał także o sile przebaczenia. W kraju, który przez wieki doświadczał konfliktów i ucisku, jego słowa o konieczności wybaczania i budowania pojednania znajdują szczególny oddźwięk. Jego przykład pokazuje, że nawet w obliczu prześladowań można zachować ducha pokoju i miłości. Dla współczesnego świata jego życie jest przypomnieniem, że prawdziwa siła tkwi w duchowości i wierze. W Polsce, gdzie jego kult stale rośnie, jego lekcje są źródłem inspiracji dla tych, którzy szukają drogi do głębszego zrozumienia siebie i świata. Ojciec Pio często mówił, że jego prawdziwa misja rozpocznie się po jego śmierci.
Jego słowa „pomogę wam bardziej z nieba niż z ziemi” są dziś źródłem otuchy dla milionów wiernych na całym świecie, w tym w Polsce. Jego życie i nauki przypominają, że wiara może prowadzić do przemiany, zarówno osobistej, jak i społecznej. W Polsce, gdzie historia jest pełna momentów cierpienia i odnowy, jego przesłanie o nadziei i odkupieniu jest szczególnie ważne. Naród, który wielokrotnie powstawał z kolan, odnajduje w jego przykładzie inspirację do budowania lepszej przyszłości opartej na wierze, jedności i miłości bliźniego. Dla młodych Polaków, którzy stoją przed wyzwaniami współczesności, Ojciec Pio jest wzorem wytrwałości i oddania. Jego życie pokazuje, że nawet w obliczu największych prób warto pozostać wiernym swoim przekonaniom. W kraju, który tak mocno ceni tradycję i duchowość, jego przesłanie znajduje szczególne miejsce w sercach ludzi. Dziś, patrząc na rozwój kultu Ojca Pio w Polsce, można dostrzec, jak jego życie i nauki nadal inspirują do czynienia dobra i szukania głębszego sensu w codziennym życiu. Jego historia jest przypomnieniem, że wiara i nadzieja zawsze prowadzą do światła, nawet w najciemniejszych chwilach.